Witam Was, widzowie, w odcinku, który już z góry mówię, nie jest recenzją. Chciałem tutaj dać apel odnośnie pada joysticka do gry Gamepad GC500 od Mad Doga. Chciałem w tym materiale poruszyć pewną kwestię związaną z tym kontrolerem. Posłużę się opiniami z internetu, bo uważam, że są one słuszne i chcę powiedzieć, dlaczego nie warto tego pada zakupić, dlaczego nie jest warty swojej ceny, która i tak nie jest wysoka, chociaż ja uważam, że jakby to było 50 zł, w dalszym ciągu nie opłaca się go kupywać i jest to pad absolutnie niegodny polecenia. Najpierw skupiłbym się na tym, dlaczego zakupuje się kontrolery do gry. Robi się to oczywiście zamiast klawiatury w takich grach typu Forza Horizon lub tam jakieś gry, gdzie używamy kontrolera, na przykład takich grach, gdzie w jakichś symulacjach jazdy, na przykład samochodem, motocyklem, nieważne. Robimy to po to w zasadzie z dwóch powodów. Pierwszy, takie tutaj przyciski, jak te bumpery, są po to, aby móc je nacisnąć na przykład do połowy i w tym momencie mieć połowę gazu w samochodzie lub na przykład dać je całkowicie, aby gaz był wciśnięty do pełna. To samo w przypadku hamowania. Tutaj hamujemy sobie do połowy, tutaj całkowicie. Z zakręcaniem to samo. Tutaj możemy sobie skręcać minimalnie bądź całkowicie. I teraz co ja muszę powiedzieć? W tym padzie niestety tej funkcji nie ma, widzowie. W tym padzie działa to zero-jedynkowo. Kupujemy to zamiast klawiatury po to, aby nie było tak, że klikacie sobie A i skręcacie, puszczacie, nie skręcacie, tylko po to, żeby móc sobie tym modulować, na przykład do połowy, na przykład całkowicie. W przypadku tego kontrolera nie działa taka funkcja, jest to dosłownie po prostu zero-jedynkowe. Będę robił unboxingu, bo w pudełku i tak mamy samego pada i instrukcję. A teraz Wam powiem, z jakiego powodu nie warto tego pada pod żadnym pozorem kupywać, bo jest to strata pieniędzy. Ja zaraz zaprezentuję Wam w grach, jak to wygląda. Mam taką jedną grę, w której będę mógł to pokazać Wam. I żeby nie być gołosłownym, będziecie mogli to zobaczyć na własne oczy. Ale najpierw wkleję Wam opinię. Pierwsza opinia, mega solidnie wykonany, generalnie wszystko super, ale chłop tutaj mówi, że są bumpery i gałki zero-jedynkowe, więc w FIFA na przykład nie można chodzić po skosie. Giga słabo, naprawdę ze strony Mad Doga. Druga opinia, zmarnowany potencjał, przykro mi pisać. Pad jest wykonany cudownie, jak na taką cenę wygląd, jakoś świetnie siedzi w ręce, wibracje światła, płynność przycisków, wiele plusów, ale jeden minus, który można zignorować, to co wcześniej napisałem. Po paru miesiącach użytkowania komputer po podłączeniu pada do portu USB nie wykrywa go, mimo że światła na padzie świecą. Kupiłem dwa pady tego modelu, pierwszy w lutym, który przestał działać w maju, drugi w czerwcu, który przestał działać w październiku. Przykre. Masakra. Trzecia opinia, nie spełnia oczekiwań, działa dobrze na PC jakieś 2 miesiące, potem gałka zaczyna driftować, a na końcu nie odpowiada w grach, chociaż diody się świeciły.
Pokażę Wam to na zasadzie gry MX Bike, bardzo myślę wielu osobom znana gra, symulator jazdy motocyklem crossowym, enduro. Tutaj postawiłem słuchawki, abyście słyszeli dźwięk. Zaraz sobie podepniemy kontroler i zaprezentuję Wam, jak działa ten pad. Słyszycie, tutaj motocykl jest odpalony. Tutaj jak widać, teraz nacisnę sobie pada trochę. Jak widzicie, nie reaguje on, do połowy mniej więcej on nie reaguje. Dopiero gdy wcisnę go całkowicie, gaz się załącza. A gdy puszczę, no tutaj od połowy zaczyna działać, ale do połowy modulacji jest 0, a od połowy jest do pełna. Więc jak widzicie, ze skręcaniem jest to samo. Ja pokażę w ten sposób. Nic. Dopiero od połowy zaczyna działać, a tak modulując nie ma żadnej reakcji. Więc kupujemy pada po to, aby nie musieć męczyć się z klawiaturą, a w wypadku tego to modelu problem występuje dalej, więc naprawdę nie zachęcam kupywać tego kontrolera. Możemy to nazwać recenzją, dobra.